Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać taki pensjonacik razem z restauracją Alpejski Zieleniec. Obiekt znajduje się w centrum Zieleńca, tuż przy stacji narciarskiej, jednej ze stacji, ponieważ tych stacji tu jest bardzo dużo, ale dużym plusem na pewno jest to, że no można sobie tutaj iść w butach narciarskich na stok. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z tyłu. Natomiast jest to bardzo fajna baza wypadowa na szlaki w lato, a w zimę na narty, tak, bo tu jest bardzo dużo stoków narciarskich. O, widzimy tutaj cały stok narciarski. Jak widać, jest taki średnio łagodny. Mamy tutaj panoramę Zieleńca.